Czołem, tu wasz Mieszczuch. Jak widzicie, nastała zima. Od razu zrobiło się ładniej, przyjemniej. Ten śnieg się przyda. To jest woda, a po tej suszy, co była tego lata, to na pewno da glebie troszkę wody, więc jest z rolniczego punktu widzenia jest ten śnieg bardzo przydatny. Mam nadzieję, że zostanie z nami jak najdłużej. Zobaczcie, jak ładnie to wszystko wygląda. Wszystko przykryte białym puchem. Nie ma go może dużo, tak jak na południu Polski. Tutaj na Mazurach spadło tego śniegu mniej. Jest tak pięć, może siedem do siedmiu centymetrów. Ale to i tak zawsze coś jest. Zawsze tej trochę wody zostanie. No i na wiosnę na pewno będzie lepiej. Mam nadzieję, że ten śnieg zostanie i jeszcze go dopada sporo. Zobaczcie, jak tutaj wszystko wygląda. A u mnie też wraz ze zmianą pogody też się troszeczkę pozmieniało, ale o tym za chwilę. Wszystko Wam opowiem powolutku. Tak jak pogoda za oknem się zmieniła, tak i u mnie się trochę zmieniło. Co się zmieniło? No, przeprowadziłem się. Nie tam jakoś daleko, żebym od razu w, na, na drugi koniec Polski, czy tam województwa zmienił. Zostałem dalej na Mazurach. Jestem na Mazurach, przeprowadziłem się od tego miejsca, gdzie mieszkałem poprzednio, jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa kilometry chyba dokładnie jest. Więc nie jest to jakaś drastyczna zmiana, ale mm, jest nowe miejsce, są nowe siły, więc będzie, teraz mam nadzieję, będę więcej nag-, nagrywał, by wam coś, cokolwiek pokazać, więc przez jakiś czas byłem zajęty przeprowadzką, no siłą rzeczy nie było, nie starczyło czasu na wszystko, trzeba było tutaj w domu trochę porobić, przygotować to wszystko, no i tak jakoś zeszło, że nie zawsze się myślało o nagrywaniu, więc, więc tak to, tak to jest, no. Ale teraz po przeprowadzce, dom ogarnięty, no i trzeba zacząć nową przygodę. Skąd taka zmiana? Skąd to wyszło, że, że chciałem się przeprowadzić? No wyszło to stąd, że tam, yy, gdzie mieszkałem poprzednio, no, był dość taki turystyczne miejsce. Tam się zajmowałem yy, poza gospodarzeniem też yy, agroturystyką. Niestety, ta, yy, nie miałem tam dużo ziemi, miałem tam ledwo tam ponad hektar, a resztę dzierżawiłem.
Ci, od których dzierżawiłem, no post- postanowili wykorzystać koniunkturę, bo to ziemia była nad jeziorem, więc podzielili działki yy, i postanowili podzielić działki i sprzedać to wszystko ludziom, którzy będą tam zainteresowani rekreacyjnie po prostu przyjeżdżać. No i ja siłą rzeczy, no, no nie miałem gdzie gospodarzyć, więc no szybka była decyzja zbierać manatki, no i się przeprowadzać, jeżeli chciałem dalej prowadzić, roz, rozszerzać swoją pasję, jaką jest, jest, jest rolnictwo. A więc znalazłem ziemię niedaleko, jak już mówiłem, pięćdziesiąt kilometrów od poprzedniego miejsca. No i udało się kupić. Teraz mam gospodarstwo, trochę ziemi, około dwudziestu hektarów. No i zaczynamy nową przygodę. Trzeba się brać do rzeczy, do, do roboty. No i zacząć to. No, ziemia tutaj jest nie najgorsza, bo tam yy, trzecia, czwarta klasa. Co prawda no, nie była tam przez dwadzieścia trzydzieści lat uprawiana, więc no, na początku łatwo nie będzie. No ale lubię wyzwania, no i zobaczymy, co, co, co przyniesie. Jakie plany mam do tej ziemi? No, mianowicie co, no, trzeba będzie, mo- możliwe, że trzeba będzie zaorać na wiosnę, bo już na jesień to mi się nie udało, nie, zdo- nie zdążyłem tego wszystkiego zrobić. Pewnie sam nie będę wszystkiego robił, tylko najmie się jakąś usługę. No bo w taki ugór, no to, to, to moją unią trzyskibową, no to będzie mi ciężko, więc najmie się jakąś usługę, no i zobaczymy. Mam nadzieję, i ona pewnie tam zrobi to dwa razy szybciej i lepiej niż ja. A co tam, co tam będę robił na tej ziemi? dwadzieścia hektarów, no to, to nie aż tak mało. No pewnie, pewnie tam powiecie, że o, to, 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 to nic, nawet rodziny nie, się, się nie wyżywi. No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno jakieś zboża yy, będę chciał posiać. No i planuję też, nie wiem, czy to dobry pomysł, mam nadzieję, że tam w komentarzach mi napiszecie, co o tym sądzicie. Chcę ruszyć yy, z uprawą jakichś yy, ziół. Pokrzywa, mniszek, czyli, czyli mleczyk, taki <laughs> standardowy. I jakieś inne takie, co można sprzedać do, do herbapolu. Proszę, wypowiedzcie się w komentarzach, co o tym sądzicie, czy to jest dobry pomysł, czy, czy raczej nie. Co jeszcze poza, e, Poza taką uprawą roślinną. Yy, no planuję z-, zrobić jakąś taką mini pasiekę, no tam dwa, trzy, nie, nie jakąś taką ogromną, tylko dwa, trzy ule. Pewnie yy, wleci też na kanał yy, jakieś filmiki, gdzie, gdzie pokażę, jak konstruuję własne ule. Mam nadzieję, że coś z, coś z tego wyjdzie. No zobaczymy, jak, jak, jak to będzie. Będzie na pewno przednia zabawa. Przynajmniej dla mnie. Mam nadzieję, że, że, że wy też zobaczycie, jak to, jak, jak to będzie. No a teraz wleci też teraz, jako że, że sezon zimowy, no to pewnie na kanał też wlecą jakieś filmiki z tam z serwisu yy, maszyn. No na pewno yy, będzie, będzie ten yy, serwis Ursusa i mojego Yanmara, więc trzeba będzie tam pozmieniać oleje, filtry. Więc coś tam pewnie też z tego, z tego na kanale pokażę. A tak to co? Z nową siłą, w nowym miejscu. Trzeba się będzie zabierać do roboty i mam nadzieję, że będziecie ze mną. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Trzymajcie się. Czołem!